Świat bez nacisku. Wielu myśli, że sprawiedliwe prawa oddają przysługę miłości, że kierują ich do niej. Ale to się nie dzieje. One tylko oddzielają złych od dobrych, nie mają bowiem mocy zmieniania ludzi. Z nacisku rodzi się tylko nacisk, a gwałcenie własnej duszy to też gwałt. Z gwałtu nigdy nie zrodzi się prawdziwa miłość. Może ona powstać tylko w wolności. Serce nie sługa i nie słucha. Bóg żąda, że będziemy uśmiercać własną istotę, by przyzwyczajać się do prawości. Każdy, kto to robi, musi zadać gwałt swojej istocie. Ciągle musi wyrzekać się swoich pragnień, pozbywać się wciąż nowych rzeczy, które jeszcze gdzieś ma. Lecz co pozostanie po takim oczyszczeniu? Coś gorszego niż zombie. Jak mówi Mickiewicz, to szkieletów ludy. Ci, którzy są szczerzy, którzy przyznają, że tak jest, karmią się złudną nadzieją wypełnienia Duchem Świętym. I owszem, bywa, że tak się dzieje, ale dosłownie bywa. Nie jest to bowiem stały stan, bo też nie może takim być. Bóg bowiem chce mieć ludzi słabych i głupich, aby to On był mocny i mądry. Wybiera właśnie takich ludzi ze świata, lecz nie po to, by uczynić ich bogatymi, mocnymi i mądrymi. W jego planie tego nie ma. Mogłoby to spowodować odejście ich od niego. Czy mądrzy w niego uwierzyli? Czy mocni i bogaci potrzebują jego zbawienia? 90% naukowców to ludzie nieaktywni w żadnej religii. Prawdą jest bowiem, że religia blokuje rozwój, zasklepia ludzi w mocowaniu się z samym sobą o zbawienie swojej duszy. Nie ma czasu na twórcze myślenie. Widać to zwłaszcza w katolicyzmie. Słyszy się tu ciągłe zmiłuj się nad nami. Zamyka to umysł i czyni człowieka niegodnym. Czy w takiej atmosferze można uwierzyć w siebie, w swoją wartość? Średniowieczny człowiek pamiętał tylko o śmierci. Memento mori, co oznacza pamiętaj, że Bóg będzie cię sądził, postępuj godnie.
Dopiero odejście ludzi od idei chrześcijańskich dało światu odrodzenie, czyli renesans. Nowe idee przyjęli od myślicieli starożytnych. Carpe diem, chwytaj dzień, ciesz się życiem. Utorowało drogę ówczesnych ludzi w wielu aspektach ich życia. Sprawiedliwość rani miłość. Jej naciski grzeszą przeciwko miłości i wolności. Gdyby dawano coraz więcej wolności ludziom, nie dochodziłoby do krwawych rewolucji. Ucisk bowiem rodzi zawsze odwet, czyli większy ucisk. Jakże inaczej wyglądałaby historia ludzkości, gdyby nie uciskano chłopów, a potem robotników. Gdyby carowie i królowie nauczyli się dzielić władzą ze swym ludem. Po I wojnie światowej przegrane Niemcy pracowały ciężko pod naciskiem spłaty odszkodowań wojennych dla Francji i Anglii. Niezadowolenie społeczne rosło. Wykorzystali to naziści, by sięgnąć po władzę i zemścić się za przegraną wojnę. Dlatego też po zakończeniu II wojny światowej zwycięzcy alianci, nauczeni poprzednim doświadczeniem, postanowili przegrane państwa odbudować i dofinansować. Miało to na celu zlikwidowanie ponownych zarzewi niepokojów. Najlepiej dokonały tego państwa bloku zachodniego, czyli kapitalistyczne. Pod ich opieką Niemcy zachodnie, Włochy i Japonia stanęły znów szybko na nogi. Inaczej zgoła miała się sprawa bloku wschodniego. Słabe dofinansowanie i przerośnięty aparat kontroli zaowocowały niepokojami i w końcu obaleniem rządów reżimu socjalistycznego. Świat pragnie rozwoju i wolności, dlatego obala się reżimy ucisku i kontroli. Gdy ludzie się zjednoczą, mogą naprawdę wiele dokonać. Nie mówię tu, że czeka nas walka z Bogiem, czy Armagedon lub coś takiego. Mówię, że tacy bogowie nie istnieją naprawdę w sensie obiektywnym. Bóg Jahwe istnieje tylko w sensie subiektywnym jednostki, lecz zbiorowość takich ludzi nadaje taką moc tej idei Boga, że zaczyna on egzystować w świecie materialnym. Wiara ludzi daje tej idei prawo do życia i kontroli. My sami bowiem stworzyliśmy bogów i to my decydujemy, ile mają mocy oddziaływania na nasze życie.
W praktyce jest tak, że to słabi ludzie potrzebują Boga. Mocni ludzie o tym nie myślą. Ale takie postawienie sprawy dla wielu jest bluźnierstwem. Tak głęboko weszła w nas indoktrynacja wyparcia się siebie, wiara w to, że jesteśmy nędznymi stworzeniami. Na zaawansowanym etapie wiara chrześcijańska nieodmiennie objawia nie bogactwo człowieka, nie jego pomysłowość czy innowacyjność, lecz zawsze nędzę, słabość i zależność od Boga. Taka była każda uznana przez Kościół osoba święta. Byli to ludzie wyrzekający się świata. Nie interesował ich jego rozwój, bo sami tego rozwoju się wyrzekli. Ostatnie, największe osiągnięcia w świecie elektroniki, czyli komputery, laptopy, komórki, smartfony, tablety, no i wreszcie internet, to wynik pracy i innowacji nie ludzi religijnych, nie chrześcijan, nie reżimów komunistycznych. To myśl wolnych od religijnego zaangażowania się umysłów ludzi demokracji. Społeczeństwa, gdzie jest rozdział Kościoła od państwa. To, co człowiek przyciąga, staje się jego rzeczywistością. Dobry światopogląd przynosi zawsze dobre owoce. Zły światopogląd przynosi zawsze złe owoce. To dlatego najpotężniejszym państwem na ziemi są Stany Zjednoczone Ameryki. Zbudowano je bowiem na zasadach wolności i szacunku dla innych. To owocuje, przynosi profity. Dziś wiele państw dąży, by osiągnąć to samo, co USA. I choć to państwo ma swoje mankamenty, to nie wymyślono jeszcze nic lepszego. Obecnie rozwój cywilizacji na kuli ziemskiej jest już nieunikniony. Nieuniknione jest też udoskonalenie przykładu założycieli USA. Nastąpi większy postęp, bo też więcej społeczeństw będzie nad tym pracowało. Przyjdzie czas nowych wynalazków, nowych idei, jeszcze bliższych miłości. Globalna wioska przemieni się w globalną duszę ludzką. Uczyni to nową jej jakość. Jak dotąd dusze ludzi były uśpione i zasklepione w religijnych uwarunkowaniach. Brak im było polotu, bo też brak im samostanowienia. Zbiorowa dusza ludzka to coś, czego nie zaznaliśmy wiele razy. Jesteśmy u jej progu. Będzie to działanie, które nawet nas samych zaskoczy. Nie będziemy w pełni tego świadomi, bo też nie o umysł tu chodzi.
Przeniknie nas bowiem potężna siła nadświadomości, która dotychczas była mało używana. Lecz nie będzie to wpływ z zewnątrz, jak niektórzy sądzą. Zapoczątkują to miliony ludzi, których złączy wyższa świadomość. Ogarną ich wyższe wibracje nadziei i miłości. Wszędzie szerzyła będzie się wiara w nową przyszłość, którą od dziś my sami kształtujemy. A stanie się to zaraz po tym, jak ludzkość przekona się, że nie potrzebuje już religii, lecz samostanowienia. Nie mówiły one bowiem całej prawdy o nas samych i o świecie. Podziękujemy im za wspieranie nas w dzieciństwie całej ludzkości. Lecz teraz nastał czas, że dorośliśmy. Wierząc w samostanowienie, odrzucimy dotychczasowe kule i staniemy na własnych nogach. Uwierzymy, że każdy z nas ma naprawdę wielką wartość. Religie wyschną tak samo jak i ateizm. Nastanie czas wiary w miłość i jej opatrznościowe działanie. Ludzie zrozumieją, czym jest dusza ludzka i zaczną ją szanować. Zrozumiemy też, jakim błędem było oddanie kapłaństwa w ręce mężczyzn, którzy nie mają pojęcia, jaki przywilej ma dusza kobiety. Odkrycia w jednej sprawie doprowadzą do lawiny innych. Świat się zmieni. Zauważą to inne cywilizacje i zechcą się nam ujawnić. Dorośniemy, by dołączyć do społeczności z innych wymiarów wszechświata. Taka będzie nasza przyszłość. Dziękuję i zapraszam do komentowania. Pozdrawiam.